Specjalna strefa ekonomiczna INVEST-PARK zaprosiła w piątek na strefowe targi pracy w Wałbrzychu. Oferta skierowana była nie tylko do osób szukających pracy, ale także tych chcących ją zmienić.
Panie dyrektorze, dzisiaj w Galerii Wiktoria strefa, Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna organizuje pierwsze strefowe targi pracy i już dzisiaj bardzo dużo ciekawych wystawców, bardzo ciekawe oferty pracy.
Zgadza się, jesteśmy niesamowicie szczęśliwi, że takie targi pracy mogą się odbyć. I już teraz w imieniu prezesa Wałbrzyskiej Strefy Piotra Wojtyczki mogę powiedzieć, że nie jest nasze ostatnie słowo, ponieważ tak jak mówiłem, rozpoczynamy pewną serię tego typu wydarzeń i no szczerze możemy, jeżeli możemy korzystać z tej okazji, żeby łączyć przedsiębiorców z mieszkańcami regionu, to jak najbardziej będziemy z tego korzystać i robić takie rzeczy.
No wy chyba jesteście idealnym do tego elementem, ponieważ strefa jakby w swoich granicach i nie tylko w Wałbrzychu, bo przecież strefa ma swoje tereny i swoich przedsiębiorców w całej Polsce, no macie najszerszą ofertę bardzo ciekawych zawodów i bardzo ciekawych ofert pracy.
Zgadza się, jakby tak jak pan dobrze zauważył, oferta jest ogromna, ale też zakres naszego działania jest naprawdę spory. Trzeba zauważyć, że ilość miejsc pracy, jakie w tym momencie dysponuje, w tym momencie nasza strefa, ale też jakimi zaraz będzie dysponować, no jest ogromna. No mówimy tu o dziesiątkach tysięcy miejsc pracy. No i znowu jesteśmy szczęśliwi, że możemy pomóc zarówno przedsiębiorcom, żeby znaleźć wykwalifikowaną kadrę, jak i mieszkańcom tego regionu, żeby znaleźć tego wymarzonego pracodawcę.
Panie dyrektorze, czy zakłady zlokalizowane w strefie specjalnej, one szukają już pracownika wykwalifikowanego, czy po prostu pracownika młodego, chętnego do pracy, którego sobie wyszkolą na przykład?
Ale trzeba sobie szczerze powiedzieć, że szukamy wszystkich w dużym stopniu. Jest takie zapotrzebowanie, że w 100% każdy pracownik znajdzie w naszej strefie, mamy taką nadzieję, miejsce dla siebie, ale z dumą mogę powiedzieć, że tych właśnie wysoko wykwalifikowanych miejsc pracy jest coraz więcej, zapotrzebowanie jest coraz większe, a to cieszy, ponieważ jakby to na tym nam najbardziej zależy.
Panie aspirancie, Wałbrzyska Policja ma piękne stoisko. Tutaj zachęca młodych ludzi do tego, aby wstąpić w swoje szeregi, założyć niebieski mundur. Dlaczego to jest takie atrakcyjne?
Tak jak pan powiedział, my jako policjanci garnizonu Wałbrzyskiej Policji zachęcamy młodych ludzi, aby zasilili szeregi naszej instytucji. Co może wpływać na to, żeby zachęcić taką młodą osobę, aby wstąpiła do naszej formacji? Na pewno atrakcyjne zarobki, stała i pewna praca. Także do tego trzeba doliczyć inne gratyfikacje, takie jak trzynastka, mundurówka i różnego rodzaju inne świadczenia socjalne, no, których nie ma po prostu w innych firmach.
Ale pan jest młodym człowiekiem i pewnie też niedawno decydował się pan na taką drogę życia i nie wierzę, że tylko pieniądze były jakby dla pana takim głównym argumentem.
Tak, zgadza się. Ja w policji służę od około już 10 lat. No nie tylko pieniądze tutaj grały główny czynnik Nie tylko pieniądze zadecydowały o tym, że wstąpiłem do policji, ale na pewno też możliwość rozwoju zawodowego i kontakt z innymi ludźmi. No bo osoby, które pełnią służbę w policji, no mają na co dzień kontakt z innym człowiekiem. Także na pewno i też to wpłynęło na podjętą decyzję, na moją drogę życia, jaką podjąłem.
Czy ta służba, no bo to jest jednak służba, służba dla społeczeństwa, czy ona niesie ze sobą satysfakcję?
Dokładnie tak. Dla mnie osobiście jest to bardzo satysfakcjonująca praca, jaką pełnię. Przez ostatnie 8 lat mojej służby pracowałem na tak zwanej przysłowiowej drodze, więc ten kontakt z człowiekiem był na co dzień, że tak powiem. No i można było drugiemu człowiekowi pomóc. Na pewno jest to praca, która przynosi bardzo dużo satysfakcji poprzez kontakt z tym drugim człowiekiem.
Dzisiaj formacja się zmienia, formacja jest doposażana, dysponujecie coraz lepszym sprzętem. Czy to też te warunki pracy, które się chyba z roku na rok poprawiają, czy one też są tym elementem zachęcającym?
Dokładnie tak jak pan powiedział, służba w policji jest atrakcyjna, warunki służby polepszają się z każdym rokiem, jesteśmy doposażani, dofinansowani, otrzymujemy nowe radiowozy tutaj na terenie powiatu wałbrzyskiego, zostaliśmy wyposażeni w pojazd nieoznakowany marki BMW, który będzie pełnił służbę na wałbrzyskich drogach. Również Komenda Wojewódzka Policji we Wrocławiu posiada różnego rodzaju drony, które wpływają na bezpieczeństwo w ruchu drogowym i po prostu jesteśmy doposażani. Rząd o nas dba, państwo, może tak powiedzieć, obywatele, bo to idzie z obywateli, pieniądze wszystkie z państwa.
Panie aspirancie, w jednym zdaniu, jakby pan chciał zachęcić młodego człowieka, dlaczego warto wstąpić do policji?
Służba w policji jest pracą bardzo atrakcyjną, przynosi bardzo dużo satysfakcji, ponieważ ponadto zarobki w policji też nie są złe, jak na warunki powiatu wałbrzyskiego i na pewno taka młoda osoba, która zdecyduje się na wstąpienie do policji, będzie zadowolona i spełniona.